Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w trzydziestym odcinku z The Wallsów i dzisiejszy materiał, moi drodzy, e, możecie potraktować to jako taki mini specjal z okazji tej okrągłej e, liczby materiałów. Słuchajcie, dzisiaj jestem na innym niku e, i zanim zaczniemy, to chciałem przeczytać wam komentarz użytkownika e, Mateusz Gada. Napisał on tak: e, sitr0x, spróbuj zagrać na The Wallsach pod innym nickiem, ciekawe, czy uda ci się tak koksić jak na niku varmont. Nikt cię nie będzie znał, więc nikt nie, cię nie będzie pilnował, ani dawał ci e, itemów. Kto za łap łapka? A ja przyznam szczerze, że dałem łapkę w górę pod tym komentarzem, bo pomysł jest naprawdę świetny i słuchajcie, dzisiaj jestem na niku Zimna Fryta. To jestem ja. Tak wyglądam, jestem w tej chwili wyjątkowo na no premium, nie gram teraz na moim koncie. I słuchajcie, nie mam żadnej rangi, jestem zwykłym graczem i zobaczymy, jak gra się na The Wallsach takim zwykłym graczem. Przyznam się, że nigdy tego nie robiłem, nie wiem, czego się spodziewać, nie będę miał żadnych lepszych klas, nie będę miał wię- więcej zabezpieczeń na piecykach i tak dalej, także może być ciężko. No i zobaczę, czy to prawda to, co piszecie, że na graczu nie da się grać. Jestem bardzo ciekaw, jak to wyjdzie, zobaczymy, mam nadzieję, że uda się to wszystko ogarnąć. Dodam tylko, że osoby, które grają ze mną, nie mają zielonego pojęcia, że to jestem ja, ja nikomu o tym nie będę mówił, także no mam nadzieję, że jakoś uda nam się to ogarnąć. No i zobaczcie, już odruchowo chciałem iść do e, klasy z super V I P-ami, ale zanim to, e, no to oczywiście nawet jakbyśmy spróbowali, to jak widzicie, e, niestety nie mogę. Bierzemy zwykłego górnika, no i próbujemy zdziałać coś z e, kamiennym kilofem. Oczywiście standardowo co pięćset lajków pod tym materiałem będę wrzucał wam do opisu voucher na Super V I P-a na e, trzydzieści dni. Także jeżeli tak jak ja w tej chwili macie gracza, to możecie zerknąć do opisu, zostawić łapkę w górę i zerknąć do opisu, bo e, kto wie, być może uda wam się zgarnąć voucher na e, Super V I P-a, no bo jednak na pewno Super V I P-em będzie wam się e, grało łatwiej. Zobaczymy. Ja tutaj poprosiłem Grzegorza, żeby napisał na alercie, żeby ludzie wbili na The Walls jeden, bo ja nie chciałem robić tego właśnie z Varmonta, bo jak widzicie, no nie jest jeszcze, arena nie jest pełna, pewnie dlatego, że ludzie zauważyli, że mnie tutaj nie ma, ale nie wiem, zobaczymy, mam nadzieję, że do końca wytrzyma chociaż czterdzieści osób, myślę, że to by było naprawdę też całkiem spoko. Będę też zwracał uwagę na czat, zobaczę, jak tutaj zachowują się gracze, postaram się poprosić ich o jakiś temat, zobaczymy, co wtedy napiszą, zobaczymy, co odpowiedzą, bo właśnie chciałbym zrobić taki mini test, zobaczyć, jak to wszystko wygląda i ten. Ktoś napisał w dwójce Hand, a w czwórce sitr0x. Widzicie, już tutaj ktoś pisze, że nara, wychodzę i tak dalej. Zobaczymy, zobaczę, ile osób się utrzyma, jak, jak będzie potrzeba, to nagram jeszcze jakiś jeden materiał. Tak swoją drogą możecie dać znać w komentarzach, czy chcecie, abym zrobił to samo z, ze Skywarsami, bo tam też piszecie, że ciężko się gra na graczu. Także jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak gram na graczu w Skywarsy, to albo zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, albo napiszcie komentarz, obojętnie co wolicie, jak wam po prostu wygodnie. No i zobaczcie, ludzie tutaj już ostro wychodzą. Mam nadzieję, że uda się jakoś tutaj wytrwać do końca. Ja sobie zbieram wszystkie e, surowce. Zobaczymy, e, jak to wyjdzie. Gracze piszą, że e, nie ma, czekajcie, ja napiszę, że jest. Napiszę, że jest, nie, może, może nie pod moim nickiem, ale jestem. Także... E, tak zobaczymy, co napiszą. Oczywiście ktoś będzie się kłócił, że, e, że mnie nie ma, ale nieważne. Słuchajcie, ja nie będę na to zwracał uwagi. Po prostu zagram, zobaczymy, jak to wszystko e, wyjdzie. Mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Oczywiście chciałbym, żeby było jak najwięcej osób, bo wtedy tak naprawdę mógłbym zobaczyć, jak to wszystko e, wygląda, ale jeżeli zostanie, tak jak mówię, czterdzieści osób, to nawet to myślę e, tutaj wystarczy, bo wtedy no, zobaczymy, jak to e, wygląda. Jestem w tej oczywiście na arenie bez itemów stałych, bo z itemami stałymi na pewno byłoby mi ciężej, ale jeżeli też będziecie mieli ochotę, to e, możemy zagrać na arenie z itemami e, stałymi właśnie na graczy. Zobaczymy, jakby to wtedy wyszło. Na razie muszę się rozgrzać, muszę zagrać tutaj na arenie bez itemów stałych, tak żeby, e, żeby zobaczyć, jak to mniej więcej tutaj wszystko wygląda i czy jest w ogóle szansa, żeby liczyć na, e, na kogokolwiek pomoc. Dobra, wezmę sobie tutaj ogarnę. Zobaczcie, widzicie, mam tylko jeden piecyk za, do, zabezpieczony, także e, też musimy z tym e, uważać, żeby e, nie stracić zbyt szybko itemu. Widzę, że tutaj pozostali, pozostałe teamy już ze sobą walczą. E, tak to mniej więcej wygląda, po kolei się zabijają, kurde, skubańcy, zobaczcie, jak, jak ładnie e, z łuku siebie tutaj e, zestrzeliwują, ale to dobrze, dobrze, zawsze tutaj warto też e, troszeczkę z łuku postrzelać, jakieś monety można zdobyć, więc myślę, że warto e, jak najbardziej próbować. Słuchajcie, ja będę potrzebował na pewno też jakieś drewno, żeby zrobić sobie e, żelazny kilof. Zobaczymy, czy tyle czasu, ile jest mi wystarczy. Wydaje mi się, że tak, wydaje mi się, że nie powinno być raczej problemu. Może nie uda nam się zrobić e, diamentowego miecza, ale myślę, że żelazny jak najbardziej tutaj e, damy radę. Słuchajcie, ten Zambrs jakiś, wydaje mi się, strasznie dziwny. Patrzcie, jak oni tutaj się z łuków nawalają, masakra to jest jakaś. Szok, nie spodziewałem się, że, że aż tak ostro tutaj się biją. Zawsze jak grałem, to nigdy raczej się z czymś takim chyba nie spotkałem. A teraz, jak widzicie, dosyć mocno tutaj ze sobą walczą właśnie w powietrzu, ale spoko, jakoś myślę, to ogarniemy. Słuchajcie, zrobię sobie od razu też żelazny kilof, żeby się potem nie męczyć, bo żelazny kilof jak najbardziej będzie nam tutaj e, potrzebny. Jak widzicie, ten kamienny mi się już kończy. Mamy jeszcze sześć minut dwadzieścia sekund. Myślę, że jest jak na razie całkiem nieźle z czasem. Może być ciężko z jedzeniem. Może być problem, żeby od kogokolwiek tutaj jedzenie e, pożyczyć, więc kurczę, nie wiem, jak my e, to zrobimy. Spróbuję jakoś tu ugadać, zobaczymy. Mam nadzieję, że, że dam radę się z kimś dogadać. Tym bardziej, że mam diaksa. Może zaproponuję komuś diament za jedzenie, czy coś w tym stylu. Myślę, że na taką wymianę e, bez problemu ktoś by tutaj e, mógł się e, zgodzić. No i słuchajcie, zobaczymy, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Wkładam od razu tutaj e, żelazo. Grając graczem od razu chyba trzeba przepalać, żeby e, później się nie zdziwić, że zabraknie nam e, po prostu czasu. Czekajcie, zapytam, ma ktoś jedzonko? Zobaczymy, czy ma ktoś jedzonko. Postaram się być tutaj miły, wiecie, ho, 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 żeby, żeby też mi tutaj e, jakoś w miarę... w miarę szybko to daje. No i zobaczcie, jakbym napisał to na Warmoncie, to prawdopodobnie bym dostał od razu bym e, odpowiedź, a tutaj faktycznie może być e, inaczej. No myślę, że tutaj nie ma się co dziwić. Wiadomo jest, że jak youtuber gra, to, e, to ludzie będą starali się pokazać, że na nagraniu i tak dalej. Ja to jak najbardziej rozumiem. E, no i właśnie dlatego też chciałbym zobaczyć, czy faktycznie tak jest, czy nie są to tylko jakieś tam plotki i tak dalej. Słuchajcie, e, Widzę, że tutaj już też ktoś pyta o enchant, spoko. Dobrze, trzeba się dogadywać, trzeba ze sobą tutaj, e, myślę, walczyć. Popełniłem błąd, bo wiecie co, mogłem zrobić tak, że grałbym na Varmoncie, ale nic bym nie robił. Stanąłbym po, po prostu w miejscu i czekałbym do zakończenia e, rundy. Być może kiedy indziej tak zrobię, jak będziemy jeszcze raz próbowali zagrać tutaj na graczu. O, ktoś ma... Aha, tutaj ktoś się wymienia żelazem. Jak widzicie, ktoś poprosił o żelazo, inny mu e, to żelazo da, więc nie jest tak źle. Nie jest tak źle, jak pisaliście, że nie można liczyć na niczyją e, pomoc. Jak na razie chyba jest całkiem, całkiem okej. Dobra, dajemy sobie to tutaj. trzynaście potrzebujemy. No sporo, sporo tego żelaza jeszcze nam e, jest e, potrzebne. Czekajcie, dam diaksa za jedzonko. Chce ktoś? Okej, zapytamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. czterdzieści pięć osób jeszcze na arenie, także ponad e, tą przeciętną arenę, więc myślę, że e, nie jest źle, dobra. Tutaj polski orzech też widzę sobie kopie. No patrzcie, nikt kurde nie chce dać mi jedzenia za diaksa. To jest, myślę, całkiem dziwna e, sprawa. Jeszcze zapytam pod koniec rundy. Właśnie, tutaj widzę, że może być ogólnie problem e, z jedzeniem. Chyba nikt go niestety tutaj właśnie nie ma i, i to może być e, potem kłopot. O, czekajcie. Sopelinio! Dam ci diaksa za jedzenie. Zobaczymy, zobaczymy, czy, czy, czy się skusi. Dobra, odkładamy to jeszcze e, tutaj. Zobaczcie, widzicie? To tepaj. Nie mam S V I P-a. Tepniesz? Proszę. Okej, zobaczymy. <laughs> Mam nadzieję, że, że się tutaj tepnie do mnie. O, ogarnął, że nie mam S V I P-a. Właśnie nie mając S V I P-a nie mogę się tutaj do nikogo tepać, także e, o tym też muszę pamiętać. Dobra, już powolutku ogarniamy sobie zaraz tutaj e, to E Q. Dobra, i czy on się tepnie do mnie, czy nie, jak myślicie? Mam nadzieję, że tak. Tam u góry kogoś widzę, czekajcie, tepasz. Aż się jeszcze raz go zapytam. Dziwnie się gra na graczu, powiem, że jakoś tak dziwnie, ale spoko, fajne doświadczenie, myślę, że czegoś ciekawego się dowiemy też z tego odcinka. Zobaczę, zobaczę jak wygląda ta gra, także, także myślę, że będzie spoczko. Dobra, okej, całe, e, całe żelazo już tutaj mamy chyba e, ogarnięte, czekajcie. P C, co to znaczy P C? Poczekaj? Chyba tak, wydaje mi się, że tak. Tak, razem. Kurde, wiecie co, chętnie z drużynie przeciwnej. Boję się, że z nim będzie tutaj ciężko cokolwiek e, zrobić. O! Dacie jeść, proszę, dam koksa. Fuck, ja nie mam niestety żadnego jedzenia. Słuchajcie, mamy tutaj już cały... E, mamy już tutaj praktycznie cały secik, ale nie mamy jedzenia. Z tym jest, kurde, najgorzej. Akurat trafiła nam się mapa, na której zbyt dużo jedzenia nie ma, więc z tym może być delikatny problem, ale zobaczymy. Słuchajcie, jeszcze potrzebuję żelazo na miecz, o tym nie pomyślałem, dobra. Okej, dajmy sobie tak, dajmy sobie tak. Coś tutaj dobrze kombinuje, niszczy... A nie, myślałem, że niszczy liście, żeby mieć jabłka. To też jest jakiś sposób, żeby niszczyć te liście. Chyba z liści jabłka mogą wypaść, tak mi się wydaje przynajmniej. Mogę być będzie, bo w sumie jakoś tam nigdy się w to nie zagłębiałem, ale wydaje mi się, że chyba tak niszcząc liście jabłka mogą nam tutaj e, powypadać. Chociaż kurczę, no, przyznam szczerze, że nie jestem e, pewny. Moglibyśmy też zrobić wędkę, ale kurde, nie mamy niestety potrzebnych do tego nici, także będziemy musieli sobie jakoś e, inaczej tutaj, myślę, poradzić. No, farmy raczej nie zrobimy. Jedzonka tutaj nie ma. Ma ktoś jedzenie? Dam diaksa. Okej, no chyba nikt nie ma, widzicie, chyba jednak nic, nikt nie ma. Okej. Czekajcie, jak, jak miał ten ziomek na, na ten? Ziomek, o, jest. Rzuć. Okej. Okay. Dobra, dał mi coś tam. Okej, zapytam, czy ma jeszcze trochę. Może... Może tutaj mi da. Jak widzicie, w miarę się dogadaliśmy. O, dostałem jeszcze jedno jabłko, także jest spoko. Została minuta do opadnięcia ścian. Słuchajcie, trzymamy się razem, okej? Czekajcie, ktoś tutaj pyta o enchant. Enchantu chyba niestety nie mamy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czyżby tam ten ziomek miał? Ja teraz nie chcę biegać, żeby... Jest enchant, dobra, słuchajcie, mamy enchant. Także szybciutko sobie tutaj enchantujemy nasze itemy. Dobra, unbreaking i knockback. Knockback w sumie... No nie wiem, czy to jest naj- najlepszy enchant jak na miecz. Wydaje mi się, że mogłoby być lepiej, ale... No cóż możemy zrobić? Dobra, projectile, ok. Protection, dobra. Uwaga na chęta. Chodźcie na bok. Dobra, teraz w ogóle praktycznie nie widać moich wiadomości. Okej, oni tam od razu będą ze sobą walczyli. Ja pierdzielę, tam jest ludzi. Nie, słuchajcie, ja stąd uciekam. Nie chcę zginąć. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie szybko. Come on, guys. Tak, dokładnie, boki musimy iść. Dobra, widzę, że niektórzy chyba tutaj się posłuchali i idą z nami. Mam przynajmniej taką nadzieję. Zobaczcie, teraz jestem już zdany tylko i wyłącznie na siebie. Tutaj Mateusz dobrze napisał, że raczej nie będę mógł liczyć na niczyją pomoc, chociaż craft, trzymamy się razem. Słuchajcie, tu trzeba się e, jak najbardziej dogadywać, bo inaczej nic nie uda nam się e, osiągnąć. Lecę teraz tutaj właśnie z craftem, zobaczymy, czy uda nam się z kimś zawalczyć. O fuck, o fuck, o fuck. Czekajcie, jaki ja jestem? Jestem czerwony, tak? Dobra, spoko. Oni widzę tam już próbują się do kogoś dostać. W sumie dobrze kombinują, dobrze kombinują. Ja chyba nie będę tam wchodził, wiecie, bo to jest raczej samobójstwo, tak mi się wydaje. Zobaczcie, tam jest... Wiecie co? Chociaż możemy spróbować. Zaryzykujmy. Wbijmy się tutaj, okej, walczymy z Pauliną, nice. Okej, padła, super. Da dawajcie, dawajcie, jakieś jedzonko mam. Okej, mam to. Zjem sobie od razu i słuchajcie, jak najszybciej stąd uciekam. Dobra, lecimy do góry. Spoko, udało się przeżyć. Mam dwa diaksy, mam tutaj też jakieś e, itemy. Mam Sharpness jeden miecz, dobra. Słuchajcie, tym Sharpness jeden będziemy się teraz posługiwali. Dajcie mi też przy okazji łuk. No i próbujemy, słuchajcie, tam u góry też kogoś teraz widzę.
Możemy próbować ich zestrzeliwać, chociaż nie wiem, czy tak naprawdę nam to cokolwiek e, tutaj da. Chęt jeszcze żyje, kurde, niestety. Chęt jeszcze żyje. Chęt tutaj jest chyba najgorszym przeciwnikiem. Myślę, że sporo ludzi już o tym nie wie. Chęt jest dobry, dlatego mówię, że jest najgorszym przeciwnikiem, bo jest po prostu dobry. Ciężko jest z nim tutaj w ogóle w jakikolwiek sposób konkurować, ale teraz może uda mi się kogoś zabić, moi drodzy. Oto jest pytanie, czy zdobędę jakieś pierwsze monety na tym koncie? Tak, mamy, dobra. Mamy zabicie i słuchajcie, biorę szybko sobie to. Mam tutaj perełki, także je sobie też jak najbardziej tutaj dam. Okej, jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze. Chęt już nie żyje, także myślę, że jest całkiem e, spoko. Jak widzicie, grając na graczu nawet e, nie jest jakoś super e, trudno. Być może trafił mi się dobry team, być może e, po prostu zawsze tak jest i, e, i to, co mówicie, nie jest prawdą, ale to myślę, trzeba byłoby zagrać więcej tutaj rundek, żeby o tym się e, przekonać. Tymczasem nie chcę się oddalić za bardzo od mojej drużyny, żeby też właśnie tutaj zbyt szybko nie zginąć. Tam widzę jakichś przeciwników, dobra, słuchajcie, możemy troszeczkę popróbować z łuku postrzelać, dobra. O, o, oni będą chyba teraz tutaj się trochę czaili. Jak widzicie, udało mi się ich chyba w miarę tutaj przepędzić. Dobra, słuchajcie, jest tutaj, biegnie typek, biegnie typek, biegnie typek. Uważaj. Okej, cofnął, cofnął na szczęście, dobra. Nie chcę się też za bardzo tutaj pchać. Właściwie w tej, w tym, na tym etapie rozgrywki już chyba praktycznie nie widać różnicy między graczem a, a jakąś lepszą rangą. Mam takie wrażenie, bo tą różnicę najbardziej widać chyba podczas zbierania itemów i tak dalej, nie? Jeśli już. Dobra, słuchajcie, tutaj właśnie lecimy z ziomkiem we dwóch na jakiegoś gościa. Nie, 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 to nie jest dobry pomysł, słuchaj ziomek. Poczekajmy sobie tutaj na tamtego, bo leci za nami jeszcze trzeci, dobra. No i teraz we trójkę już możemy próbować coś zrobić. Słuchajcie, tam jeszcze jest jeszcze chyba jakiś nasz gracz. Czy aby na pewno? A, chyba nie, słuchajcie, chyba jednak nie, dobra, tutaj ktoś jest. Prawie w ogóle nie było go widać. Czemu ja go nie mogę uderzyć? Słuchajcie. Tak też naj-, najłatwiej wyłapuje się e, cheaterów, ale myślę, że właśnie o cheaterów nie ma się co martwić, bo składacie bardzo dużo skarg, za co jestem wam naprawdę wdzięczny, bo dzięki tym skargom możemy banować tutaj cheaterów. Administratorzy prężnie tutaj em, działają tak, żeby, e, żeby cheaterzy nie byli właśnie obecni na naszym serwerze, dobra. I teraz spokojnie, muszę uważać, muszę uważać, bo kurde jestem coraz bardziej zagrożony, tak mi się wydaje. Tam je-, biegnie jakiś diaksowy ziomek, nie, słuchajcie, uciekamy stąd. Nie ma sensu się z nimi tutaj, nie ma sensu się do nich pchać, nie ma sensu z nimi walczyć. Wprawdzie mam dopiero jedno zabicie, ale jeszcze żyję. Jak widzicie, jako gracz udało mi się ogarnąć. Nie było łatwo, bo, e, nie miałem też tutaj, mm, żadnego jedzenia na start, ale w końcu jakoś udało się tutaj, e, ogarnąć. Także to jest, myślę, kwestia dogadania się z innymi graczami. Tam są chyba... O kurde. To są chyba żółci, którzy ostro teraz, z tego co widzę, kokrzą. Dobra. Słuchajcie, zaatakujmy sobie tego, tego ziomka. On jest tutaj sam, także udało się go zabić, dobra. Tu jest jeszcze jakiś żółty. Pokonam go teraz go. I teraz może jeszcze tego uda mi się zabić, chyba tak. O, słuchajcie. Nie, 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 nie będę próbował. Nie będę lepiej próbował sam. Dobra, rzucam perłą. O nie, o nie, o nie. O! Fuck, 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 fuck.
Uda mi się, uda mi się. Jest, żyję. Trzymam się jeszcze, słuchajcie. Tutaj za mną jest czerwony, ja jestem w czerwonych. Tak, zimna fryta jest w czerwonych. Ja jestem czerwony, dobra. Słuchaj, jakbyś mógł mi pomóc, stary. Okej, trzymamy się, słuchajcie. Było blisko, prawie bym zginął, ale na szczęście uda udało mi się tutaj zabić jeszcze dwie osoby. Odłożę sobie może, wiecie co, przepalę tutaj jedzonko. Może on mnie też poczęstuje czymś. Też nie wiem, czy mam e, co liczyć na to. Jest, super, dzięki wielkie. Dał mi sporo stejków, czekajcie, podziękuję już ładnie. Dzięki, okej. Zawsze warto podziękować, wtedy jakoś te relacje są, myślę, troszeczkę lepsze. I słuchajcie, możemy, myślę, zrobić sobie też tutaj hełmik diamentowy, dobra, to dajmy tutaj, okej. No i lecimy, szukamy jeszcze kolejnych tutaj przeciwników. Patrzcie, tutaj ludzi biegnie, okej. Wow! Wow, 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 wow. Teraz może być ciężko, ale udało mi się jeszcze jakoś stąd wydostać, dobra. Tam jest czerwony, chodźcie, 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 stary, musisz mi pomóc, musisz mi pomóc. Sam nie dam rady, gdzie są, gdzie są pozostali? Nie jest nas jeszcze tutaj zbyt wielu. Okej, czyżby on się poświęcił? Nie, oni po prostu yy, się odsunęli stąd. Jak na razie jest okej, jest okej, nie jest tak źle, jak się spodziewałem, przyznam szczerze. Tam u góry chyba ktoś jeszcze mm, jest na tej wieży. Coś mi się tam wydawało, że ktoś, kogoś widziałem, ale mogę, mogę być tutaj też w błędzie. O, ładnie rzucona perełka. I chyba wiecie co, muszę zrobić to samo. Bo w innym wypadku może być ciężko, ale teraz fuck! Wbiłem się tak naprawdę w, sam, w samo serce walki. Dobra, moi są tam na dachu. Muszę uważać, bo goni mnie tutaj jakiś diamentowy ziomek. Dobra, teraz jak najszybciej muszę stąd uciekać. Nie mam już żadnej perły, także muszę się skupić, moi drodzy. Muszę się skupić, goni mnie dwóch, goni mnie dwóch. Czy moi mi pomogą? Czy zechce im się tutaj wyjść mi na ratunek? Wydaje mi się, że chyba nie. Chyba nie będą nawet próbowali. Także ja sam muszę tutaj stąd uciekać, dobra. Spróbuję jakoś tak, wiecie co, zmylić ich. Może jestem jakiś super dobry w parkurze, ale wydaje mi się, że jakoś zawsze tutaj spróbować mogę. Będę biegał dookoła tego, tego środka, bo kurde, może moi w końcu mnie zauważą i zechcą mi tutaj pomóc. Chociaż z tego co widzę, jakoś niespecjalnie się do tego łapią. Okej, są tam u góry, no chodźcie, chodźcie tutaj, moi drodzy. Czekajcie, mam pomysł. Dobra, zrobiłem coś takiego. Może na chwilę uda się go przynajmniej zatrzymać. Z tego co widzę, to chyba niestety... Nie, dobra, szybko zjem. Na szczęście mi odpuścił. Na chwilkę, dzięki temu mogę sobie uzupełnić jedzonko. Ale super, dobra. Teraz mi się udało, no i słuchajcie, zaraz będzie deathmatch, także chyba uda mi się wytrzymać do deathmatchu. sześć sekund zostało, także raczej bezproblemowo. Na deathmatchu może być ciężko, bo raczej nie uda nam się tego wygrać. Wprawdzie jest cztery na cztery, ale e, no przeciwnicy mają chyba przewagę, jeśli chodzi o uzbrojenie. Także ja bym proponował, na, proponowałbym najpierw wybić tego niebieskiego, a dopiero potem rzucać się na pozostałych graczy. Dobra, perełki tutaj nie działają, chyba niestety nie każdy o tym jeszcze wie. Dobra, tutaj jest jakiś super dobry e, koleś, ale on widzę jakoś super też tutaj się nie trudzi, żeby Chodźcie, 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 bicie, bicie, bicie. Dawajcie, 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 dawajcie. Okej, fuck. Super, ładnie, ładnie w nich wlecieliśmy, moi drodzy. Jest szansa, że uda się jeszcze to wygrać. Dawajcie, dawajcie, zanim nie odpuszczajmy, nie możemy odpuścić. Kurde, teraz nie udało mi się go dorwać, dobrze, ładnie. Trafili go z łuku. Okej, okay, padaj, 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 padaj. Słuchajcie, może uda mi się go zabić? Dawaj, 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 dawaj. Aj, fuck. Jak widzicie, jeszcze się tam, kurde, utrzymał. On ma bardzo dobre E Q, więc ciężko jest tutaj cokolwiek z nim zrobić, tak mi się wydaje. Okej, padaj, padaj, padaj. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, dobra. On ma tutaj dobre, dobre E Q, no nie, tutaj wziął mnie Kasper i koniec, moi drodzy, koniec. No było blisko, wydaje mi się, że chyba jak na rundkę z graczem było całkiem e, okej. Powiem wam szczerze, że myślałem, że będzie o wiele trudniej, ale e, gra się jak najbardziej dobrze. Nie widziałem tutaj żadnych złych zachowań, jeszcze przejrzę dokładnie, jak będę to e, montował. Raczej gracze byli w miarę przyjaźnie nastawieni, może jakoś specjalnie nie chcieli pomagać, ale, ale też jeżeli o coś poprosiłem, to nie było e, problemu. Także moi drodzy, tutaj Mateusz bardzo fajny e, challenge jakby mi zaproponował, ja go zrealizowałem, mam nadzieję, że coś takiego wam się mm, spodobało. Jeżeli chcecie, abym zagrał także na, na jakimś innym niku, już nie na zimnej frycie, tylko na jakimś innym, żeby ludzie nie wiedzieli, że to ja na Skywarsach i zobaczył, jak to jest, to dajcie znać tutaj też w komentarzach i dajcie znać, czy też chcecie, żebym zagrał na arenie stuslotowej z itemami stałymi. To byłby chyba hardcore, ale mam nadzieję, że jakoś byśmy dali radę. Także dajcie znać, co o tym myślicie. Ja tymczasem się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeżeli materiał się spodobał, zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach, także trzymajcie się i pa pa!